No siema, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem dzięki uprzejmości Disneya obejrzałem drugi sezon Percy Jackson. I powiem wam, że jestem zadowolony, ale mam pewne uwagi. Showrunnerami są Rick Riordan i Jonathan Steinberg. Jeżeli chodzi o pierwszy sezon, to nie pamiętam praktycznie nic, co się tam działo, aczkolwiek pamiętam, że ten serial nie był najgorszy. No i z taką właśnie wizją zacząłem oglądać sezon drugi, który zaczął się rozkręcać dopiero po drugim odcinku, to znaczy nie mogę mówić na temat większej ilości odcinków jak tylko pierwszy i drugi, który premierę na Disney Plus będzie miał dziesiątego grudnia. Także dzisiaj porozmawiamy sobie o pierwszych dwóch, które są takim wstępem do całej historii. Dopiero tak naprawdę po drugim odcinku wszystko zacznie się dziać, akcja zacznie się zagęszczać. No ale tak, chciałbym porozmawiać troszeczkę o tych rzeczach, które wprowadziły we mnie taki stan delikatnego cringe'u, czyli taki największy minus moim zdaniem tego serialu to scenografia, fryzury, no tyle. Chciałem powiedzieć jeszcze o czymś, ale to będzie osobno. Powiem tak, ten serial dzieje się powiedzmy w czasach współczesnych, ale jeżeli chodzi o ten obóz półbogów, no to on jest takim obozem harcerskim dla półbogów, który ma imitować mm, starożytność. I powiem tak, podczas gdy sceny dziejące się w, jakby w mieście, pokazujące teraźniejszość, są spoko, tak sceny w tym obozie są troszeczkę takie niedopracowane moim zdaniem, bo tak, kostiumy wyglądają na mega sztuczne, na takie plastikowe, to po prostu widać, że bronie, których używają ci wszyscy tam na tym obozie, są po prostu albo plastikowe, albo z jakiegoś takiego, wiecie, tworzywa sztucznego, no po prostu to widać, to widać. Tak samo ich zbroje, hełmy, to wszystko jest tak sztuczne, albo w drugim odcinku były wyścigi rydwanów. Te rydwany to po prostu była masakra i kurczę, połowa tego serialu wygląda dobrze, a połowa źle i jak zacznę się przyzwyczajać do tego, że ten serial wygląda dobrze, to nagle rzucają mi taką scenę, która jest tak cringe'owa, bo wygląda głupio i dziwnie. Nie, nie jesteś w stanie tego wyjaśnić, tylko ty to widzisz pod, w podświadomości, że coś tam jest nie tak.
Tak samo jest tutaj Cyklop. I ten Cyklop um, jest zrobiony strasznie źle. Bardzo trudno zrobić Cyklopa, to znaczy bardzo trudno zrobić komuś twarz z jednym okiem, żeby wyglądała realistycznie. Coś takiego widzieliśmy w Falloutie, pierwszym sezonie i tam było dobrze to zrobione. Nie było to idealnie zrobione, ale było dobrze. I tutaj mieliśmy drugi przykład um, Cyklopa, tylko że tym razem było to zrobione tragicznie. Nie było żadnej jakby od ust w górę, nic się nie działo, żadnej mimiki, żadnych porów, żadnego, wiecie, żadnych, jak to się nazywa, zmarszczek i tak dalej, i tak dalej. I, i to było niestety widać. To było niestety widać, a niestety, ale od ust w górę to jest dwie trzecie głowy, także to się rzuca w oczy i to mocno się rzuca w oczy, także e, Cyklop wygląda tragicznie i przeżyłbym, gdyby był tylko w pierwszym i drugim odcinku, ale on jest jedną z głównych postaci, także no niestety będziecie musieli się z nim pomęczyć, no chyba że wam nie przeszkadza. Um, wiecie co? Kolejna rzecz, którą chciałbym obgadać, to scenariusz. Scenariusz, reżyseria. Generalnie mi się to podoba. W dobrym tempie rozwija się historia. To ma osiem odcinków i pierwsze dwa to wstęp, później kolejne to jest oczywiście rozwinięcie akcji, no i ostatni to jest epickie zakończenie. Wiadomo, jak się skończy, tego typu seriale kończą się um, happy endem, no ale nie będę tutaj nic zdradzał. Um, czyli tak jak mówiłem, pierwsze dwa odcinki to wstęp do tej historii, bardzo fajne tempo zostało utrzymane, dużo się tutaj działo, te odcinki są nieco dłuższe niż pierwszy sezon, trwają około czterdzieści pięć minut, tak no różnie to bywa, ale wiecie, około czterdzieści pięć minut, także zdąży się wydarzyć sporo w każdym odcinku. I, i to fajnie, fajnie, fajny vibe tego był, nie? Fajnie, fajnie się to oglądało, przyjemnie, czas zleciał naprawdę, naprawdę szybko, a o to chyba chodzi, prawda? Żeby się dobrze bawić. Dlatego kolejnym punktem jest taki właśnie mój vibe, czyli mimo tych błędów, mimo że kostiumy, scenografia cała, peruki wyglądały tragicznie, po prostu tragicznie, nie boję się tego powiedzieć na głos, to vibe całego serialu jest naprawdę przyjemny. I tutaj ten vibe, przynajmniej w pierwszych dwóch odcinkach, tworzą dwie postacie. Po pierwsze Timothy Simons, który grał Tan- Tantalusa albo Tentalusa, takiego mm, opiekuna obozu, może tak powiem. Zabawna postać, naprawdę mega fajna, ale on działa dobrze tylko i wyłącznie w połączeniu z Dionizosem, czyli bogiem zabawy, igrzysk i, i tak dalej, nie? W roli Dionizosa mamy Jasona Matsukasa. Mam nadzieję, że tak wymawia się jego nazwisko. I jest on przezabawny, a tak jak powiedziałem, w połączeniu z Timothym Simmonsem tworzą naprawdę zgrany duet, naprawdę zabawnie się to ogląda. No właśnie, żarty są dosyć sporą częścią tych pierwszych dwóch odcinków i powiem wam, że nie ma ich zbyt dużo, ale jak są, to są naprawdę zabawne. Generalnie do takich rzeczy podchodzę dosyć powściągliwie, ale tutaj uśmiechnąłem się ze dwa razy, także wiecie, no będziecie, będziecie na pewno zadowoleni. Jest to bardzo żywy, kolorowy świat, pełen różnego rodzaju mitologii, także dzieje się tutaj dużo. Um, efekty specjalne, właśnie, bo to też trochę nie daje mi spokoju, bo w niektórych momentach są dobrze zrobione, a w niektórych naprawdę kuleją. Na przykład w pierwszym odcinku jest taka scena z taksówką i, i te wszystkie sceny wyglądały naprawdę dobrze, podczas gdy te dzieciaki Percy, i Percy z bratem i tak dalej, nie będę zdradzał większych szczegółów, dotarły do obozowiska, no to tam już te efekty specjalne no nie były takie dobre. Na przykład scena, kiedy pewna postać zraniła pewną postać i uciekła na pewnej postaci. Wiem, brzmi to tajemniczo, ale nie chcę wam zdradzać zbyt wielu szczegółów. To wyglądało też dosyć słabo, także to jest taka, to jest taka mega przeplatanka i to mnie trochę boli, bo mogliby jednak e, zrobić to lepiej. No mogli, zawsze można zrobić coś e, lepiej. I jest dobry start, później trochę słabo, później znowu wracają do tego samego poziomu, e, żeby znowu później coś tam opadło i, i wiecie, no to jest taka, taki roller coaster, że tak powiem, ale później robi się lepiej, to znaczy zaczynasz się do tego przyzwyczajać i nawet tego nie zauważasz. I w tym momencie najważniejszy jest ten, ten vibe, te twoje odczucie, to jak ty się czujesz z tym serialem. Także powiem krótko, jeżeli podobał ci się pierwszy sezon, no to drugi spodoba ci się równie mocno. Jest, jest naprawdę na wysokim poziomie. Z tego co kojarzę, to oceny pierwszego są bardzo wysokie, a drugiego będą, podejrzewam, równie wysokie. Także jeszcze raz dziękuję Disneyowi za możliwość wczesnego obejrzenia Percy Jackson i Bogowie Olimpijscy, sezon drugi. No i co? Nie mogę się doczekać, aż wy obejrzycie i zostawicie tam, gdzie zwykle, swoje opinie. Na razie.